Cześć, witajcie, z tej strony LeoChances i dzisiaj gramy z Fortnite z Nacku42. Przywitaj się.
Cześć, witajcie.
No i widzimy się na arence. Dobra. Już wyskoczyłem.
Ale ty jesteś wysoko jeszcze.
Jestem nisko.
To teraz nic, bo byłeś mega wysoko.
No. Ja lecę na ten domek.
Ja chyba tutaj gdzieś bliżej, na tutaj.
Tutaj mamy samochód później.
Albo polecę. Tu polecę sobie.
Mam tu apteczkę. <clears throat>
Najlepszą broń mam, pistolet.
Bardzo dobra.
No.
Dobra, mam skara. I dużo potę. Coś nawala.
Ja mam pistolet i harpuna.
Nie wiem.
I bandaże.
Nie wiem, coś nawala, ale nie wiem skąd. Z dołu gdzieś.
Nie wiem.
O tu. Dobra, powaliłem. Przeszukam go.
Ja muszę... O dobra.
Dobra.
Gdzie tam mam?
Lecę do ciebie już.
No mam typa.
Tego teammate'ego?
A, to jego teammate. Tak.
No.
Leży, a zostanie.
Dobra. Się poty napiję.
Czyli jeden team już zlikwidowany.
No. Ja idę sobie jeszcze polutować. I pozbieram matce. <clears throat>
Chodź na ten hotel.
Dobra. <clears throat>
Na tu broń.
O, tu mam ten.
No co za skam.
Tu można tańczyć.
O, tańczymy.
Tańczymy. Tu przewalony stół tam.
Ej, chyba ktoś tu był. Tak, to był ktoś.
No, chyba ktoś... A nie, bo ja tu byłem.
Ogólnie jesteśmy w ogóle na hotelu. Tu się zaczyna hotel.
No właśnie. Na szczęście jesteśmy wokół.
Co?
Na szczęście jesteśmy wokół.
No. Ja idę zaraz chyba po zlecenie.
<clears throat> Może pójdziemy później na Tiltedy.
Możemy. W końcu jakaś broń.
Ja mam tylko skara. <clears throat> Mam ten karabin dźwigowy.
O, ja mam fioletowy pistolet tylko.
Same pistoleciki.
Ale fioletowy pistolet jest dobry.
No.
Już miałem do czynienia nim grać.
Jakaś tu lodówka jest. Aha, tu była taka lodówka i... Chyba nigdy takiej lodówki nie otwieram. Może chyba raz.
Ej, idziemy po zlecenie na jakiegoś gracza?
Dobra.
To ja już idę po sobie ten domek.
Nikogo tu nie ma. Ja tylko wypiję dużo potkę i idę. Dobra, lecę.
Aha.
Masz tutaj... Tam była ulepszona wędka, jak chcesz.
Co, zrobiłeś te zlecenie?
No robię właśnie. Ale jakiś bambik.
No.
Czyli gdzieś tutaj jest, na potnych piaskach.
Tu mam bałwany.
Jak nie uciekł. Teraz.
Ja nikogo tu nie widziałem. Ej, słyszę kroki. Tak, widzę, widzę.
Nie?
A to Bambik, tak, to Bambik. No to on.
A może to inny?
Zobaczymy.
Tak, nie, to on.
Tak, to on. A, ja mam full. <clears throat> Ja mam prawie 400 ammo do Skara.
Dobra, jest. Mikrofon mi w ogóle wywaliło.
Aha.
Potem jest różowe Lambo.
No to dał. <clears throat> Ej, zatrzymaj się.
Ale profesjonalnie jeżdżę.
No, pięknie. <clears throat> Ktoś tu był. Nie, ale budowla jakaś. Ktoś postawił. I ktoś tu też niszczył. Nie, chyba już ten typ prawie bym spadł. Mam kolejną apteczkę.
Kurde, ja się zablokowałem.
Chyba tu nikogo nie ma. Prawie znowu bym spadł.
Już miałem przynajmniej... O, typy walą.
Już strzela. No, słyszę. Ja tu na górę wejdę.
O Jezu, nie to strzeliłem.
Będę z góry patrzył.
Ja jak coś, to tylko przestawiam auto.
Dobra.
Ono będzie tutaj sobie przy furgonetce stło.
O, tam typy. Tam się budują, ale to...
Chodź.
Dobra, dawaj, lecimy do nich.
Chodź.
Poczekaj.
Aha.
Aha, dobra, mam apteczkę. Ulecz. Aha. No. On się leczy.
Aha, ale nie zabudował. Tu jest kolejny. Wiesz, że my tu przegramy. Ale słabo gram dzisiaj.
Jaki ja noob. Nie mogę dobudować się tam.
W ogóle przed nami jeszcze jest typ. Ej, uciekamy?
Dobra.
Aha, jeszcze. Czekaj. Chodź, uciekamy szybko, bo tu jest nadal...
Dawaj. Dawaj, siadaj.
O Boże.
O matko. Gdzie jedziemy? Zaznacz.
Ja mam 29 HP. Uciekamy. Typy uciekamy. Najpierw sobie...
Dawaj na tego boksa.
Ej, tu jest kapucha. Kapucha tu jest. Kapucha, kapucha, kapucha.
To dawaj, weź i wsiadaj.
I banany. Czekaj, zjem bananka. Biorę pot i...
I dawaj na boksa tam.
Jest. A, kolejny.
Dawaj, wysiadamy.
Rzucam granata.
Dobra.
Nowy jakiś.
Ile on ma tej foty?
Leży.
Jeszcze tu jeden. Dobra.
Leci drugi. Ej, masz niebieskiego taktikala, jak chcesz.
No, jedno wezmę.
Ej, box już jest. Jak coś.
To, poczekaj, zaraz, już idę.
Dobra, weź sobie tą broń, bo ja ci wtedy wziąłem kałacha.
To to. A, dobra. Przez chwilę wziąłem niebieską, a teraz mam legendarną.
Ja muszę mieć leczenie.
Ja stakuję apteczki.
Chodź może. O, daj mi jedną łapkę. O Jezu, typ!
Trzyma.
Ja widzę go. Tam jest.
Gdzie? O nie, snajper.
Ej, to weź do niego strzelaj.
A gdzie? Zaznacz. A, o, kurde.
Widzisz już chyba.
No widzę. On chciał mi potkę dać.
Jeszcze wystarczy 4, 3, 2, 1.
A. No, mi się ładowało.
Nie, nie.
Nie dobijaj mnie, typie, proszę. Dawaj. Musisz na niego. Najdy mu rzucaję. Dobrze. On się zabudował. Buduje się tam. O nie, kolejny. Jeszcze dwa typy dodatkowo.
Dobra tam. Uda się to jeszcze.
No dobija mnie.
Wszedł z boku typ. To się nie może być naprawdę. A, dobra. Wiesz, co ja mam HP?
Jak? No, dwa. Dawaj, zabuduj się. Tam z boku ścianę postaw. No nie. Ej, jak on się dostał? Dzięki za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa. Pożegnaj się. Naura.